Powitać na oficjalnym otwarciu mojego pierwszego biura poselskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Witam bardzo serdecznie wszystkich tych, którzy zaszczycili mnie swoją obecnością na tym dla mnie ważnym wydarzeniu, początku pracy. Chciałbym w sposób szczególny powitać prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego Kamysza. Bardzo serdecznie radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego Marka Mazura. Witam starostę powiatowego Józefa Matysiaka z Rawy Mazowieckiej. I witam bardzo serdecznie Bejdę, naszego kolegę z Łowicza, i zapraszam serdecznie tutaj. Witam bardzo serdecznie moich kolegów i koleżanki wójtów i burmistrzów. Witam burmistrza Opoczna Tomasza Łuczkowskiego. Witam wójta Inowłodza Bogdana Kąckiego. Wójta Mniszkowa Poświętnego Michała Franasa. Jest także wójt Mniszkowa Paweł Werłos. Witam go bardzo serdecznie. Witam przewodniczącą Rady Powiatu Skierniewickiego Teresę Jędraszek. Witam bardzo serdecznie księży. Witam księdza proboszcza tutejszej parafii, księdza Sławomira Klicha. Oraz witam księdza Zbigniewa Kowalczyka, który jest kapelanem strażaków w powiecie tomaszowskim, ale także jest kapelanem diecezji radomskiej strażaków. Witamy bardzo serdecznie i dziękuję za obecność. Witam także byłego wicepremiera, ministra rolnictwa Romana Jagielińskiego, przewodniczącego Rady Gminy Rzgów Marka Bartoszewskiego. Witam bardzo serdecznie wszystkich gości, którzy dzisiaj tu przybyli. Nie wszystkich powitałem. Wicestarostę rawskiego, wójta gminy Regnów Mariusza Hebę. Witamy bardzo serdecznie wszystkich tych. A, no i wójta, w którego gminie PSL uzyskał najwyższe poparcie w naszym województwie, Bogdan Kaczmarek, gmina Żelechlino.
Szanowni Państwo, otwieram to biuro z nieskrywaną przyjemnością. W gronie mojej rodziny najmłodszego syna Krzysztofa, młodszego Aleksandra, mojego chrześniaka Antoniego, mamy, żony, brata. Jest mi bardzo miło. Długo czekałem na ten mandat. Dużo pracowałem w samorządzie, w stowarzyszeniach, Ochotniczej Straży Pożarnej. Jest także prezes mojej Straży Pożarnej, szef gminny mojej Ochotniczej Straży Pożarnej. To jest grono ludzi, z którymi zawsze współpracowałem i dzięki nim udało się ten mandat zdobyć. Będę chciał w swojej pracy poselskiej zająć się sprawami, które dotyczą zarówno spraw ogólnokrajowych, międzynarodowych, ale oczywiście jestem posłem stąd, z ziemi tomaszowskiej, rawskiej, piotrkowskiej i bardzo będę zabiegał o sprawy, które tutaj są ważne. O to, żeby dokończyć drogę S8 od węzła Łódź tutaj do węzła Tomaszów. Będę zabiegał o obwodnicę Tomaszowa Mazowieckiego, o bezpieczny przejazd dookoła Spały i Nowłodza, ale także w drodze na Radom przez Poświętne, gdzie w tym tygodniu był wielki wypadek we Fryszerce. Bezpieczeństwo dróg dla mnie jest niezwykle ważne i o to będę zabiegał w naszym parlamencie. Ale są sprawy normalne, ludzkie, które także chciałbym koordynować. Zapraszam wszystkich, którzy chcą uzyskać wsparcie mnie jako posła Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale także związanych z moją formacją, z Koalicją Polską, z Polskim Stronnictwem Ludowym polityków w różnych sprawach. Jest to dla mnie niezwykle ważne. Biuro będzie czynne od poniedziałku do piątku. Zwyczajowo poniedziałek jest wolny od Sejmu, bynajmniej kiedyś tak było, i zawsze będzie można mnie bez umówienia spotkać w ten dzień. W inne dni lepiej wcześniej zadzwonić, umówić tak, żeby nikt nie musiał na mnie czekać, bądź czekać w kolejce, kiedy są także inne osoby. Jestem otwarty tutaj w Tomaszowie, to jest pierwsze biuro, ale także w innych miastach. Na pewno będę chciał założyć w następnej kolejności biuro w Rawie Mazowieckiej, mojej rodzinnej, w której się urodziłem, ale także prowadzić swoją działalność w Piotrkowie Trybunalskim, Skierniewicach, w Opocznie. To są moje plany na najbliższą przyszłość. Zanim przetniemy wstęgę i poświęcimy to nowe miejsce pracy, chciałbym o głos poprosić prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, posła Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Drodzy Państwo, zanim o tym wydarzeniu, to pozwólcie, że w imieniu swoim, ale całego środowiska ludowców, całej Koalicji Polskiej złożę życzenia w dniu wspomnienia świętej Barbary wszystkim górnikom, wszystkim tym, którzy w ciężkich często warunkach, bardzo niebezpiecznych, pracują. Przede wszystkim zdrowia i bezpieczeństwa, takich warunków pracy, które dają satysfakcję, takich możliwości, które dają Wam rozwój i dobre miejsca pracy dla wszystkich górników tu w województwie łódzkim, ale też w całej Polsce, na Śląsku, na Lubelszczyźnie, we wszystkich miejscach, Małopolsce, we wszystkich miejscach, gdzie ciężko pracują osoby związane z górnictwem, górnicy, ale też ci, którzy współpracują. Szczęść Boże dla wszystkich górników w Polsce. To jest to przesłanie wynikające z dzisiejszego dnia, ale to spotkanie tu w Tomaszowie dotyczy oczywiście naszej pracy, naszej aktywności. Otwieramy biuro parlamentarne, biuro poselskie Dariusza Klimczaka. Wracamy do tego okręgu po czteroletniej przerwie, co jest powodem naszej satysfakcji i dumy, ale też wielkiej wdzięczności wobec wszystkich, którzy kandydowali. Tu są te osoby, które kandydowały, które umożliwiły to, że zarejestrowaliśmy bardzo dobrą listę. Ta lista uzyskała mandat z rewelacyjnym wynikiem Dariusza Klimczaka. Chciałbym podziękować wszystkim wyborcom, którzy tu w okręgu skierniewickim, tomaszowskim, rawskim oddali głos na naszą listę. 1 600 000 osób, prawie 1 600 000 osób w całym kraju nam zaufało. To jest dwa razy lepszy wynik niż 4 lata temu. To jest ogromne zobowiązanie budowania umiarkowanego centrum, racjonalnej opozycji, która dzisiaj składa na przykład projekt dotyczący dobrowolnego ZUS-u. To jest jeden z najważniejszych projektów tej kadencji. Dzisiaj razem z Pawłem Kukizem, z Elżbietą Bińczycką zaprezentowaliśmy go w Sejmie. Mam nadzieję, że będzie rozpatrzony na najbliższym posiedzeniu już 12 grudnia. Żeby dobrze wypełniać swoje obowiązki, żeby dobrze sprawować mandat posła na Sejm Rzeczpospolitej, trzeba być blisko ludzi. Dariusz o tym wie od lat, jako radny wojewódzki, marszałek, samorządowiec, a dzisiaj jako poseł za naczelną zasadę stawia sobie zawsze obecność w terenie, kontakt ze swoimi rodakami, z naszymi rodakami, z mieszkańcami, wyborcami, ale również z tymi, którzy na nas nie głosowali. Bo to biuro będzie przestrzenią otwartą dla wszystkich, którzy potrzebują pomocy prawnej, dla wszystkich, którzy potrzebują porady, interwencji, wstawiennictwa. Dla tych najmłodszych, jak widzicie, dla Antka, Olka, Krzysia, dla wszystkich, dla których tak naprawdę pracujemy, dla przyszłych pokoleń. To będzie przestrzeń otwarta dla wszystkich inicjatyw społecznych, bo jesteśmy ruchem obywatelskim, ruchem społecznym, który chce przyciągać nowe środowiska i zapraszamy do współpracy. To jest też miejsce, w którym nikt nie odejdzie z kwitkiem, tylko każdy w miarę oczywiście naszych możliwości uzyska wsparcie i pomoc i to mogę zadeklarować, bo znam Darka od lat i dla mnie to jest oczywiście moment szczególny osobiście w obecności jego mamy, Marty, żony, jego dzieci najbliższych. Spełniają się nasze marzenia Te studenckie, młodzieńcze, kiedy marzyliśmy o tym, żeby być w Sejmie i żeby ta grupa młodych ludowców, Forum Młodych Ludowców była jak najliczniejsza. Dzisiaj to się spełniło, ale to jest zobowiązanie, no to jest chwila satysfakcji. O tym Roman Jagieliński dobrze wie, że w polityce te momenty takiego radości, satysfakcji są krótkie, bo przeważnie to jest i musi to być ciężka praca. I to biuro jest po to, żeby ciężko pracowało. Wierzę głęboko, że posiadanie swojego posła tu w Tomaszowie, w okręgu w województwie łódzkim jest gwarancją rozwoju i będziemy walczyć o 2 mandaty w kolejnych wyborach. Co najmniej 2 mandaty. Chcemy podwoić ten wynik za 4 lata, a może wcześniej, bo widzicie, co się dzieje, jakie są emocje w obozie rządzącym, jak nie mogą się poukładać w wielu kwestiach. Więc nie wiadomo, kiedy będą wybory parlamentarne. Kolejne trzeba być zawsze na nie gotowym. Zrobimy wszystko, żeby tak jak w Łowiczu, w okręgu sieradzkim u Pawła Bejdy, pracować każdego dnia, przedstawiać ustawy, słuchać ludzi, bo to jest podstawowe zadanie. Słuchać, wsłuchiwać się i słyszeć to, co mają do powiedzenia i czego oczekują. Ten głos społeczny może być najlepiej przekazywany w tym miejscu. Dariusz jest w dwóch komisjach, jest w Komisji Zdrowia, tam razem jesteśmy, i jest wiceprzewodniczącym Komisji Edukacji i Nauki, więc to są obszary, które szczególnie właśnie tego młodego pokolenia będą najbardziej dotyczyły, ale dla seniorów zawsze też nie tylko porada, ale myślę, że dobra kawa i herbata się tutaj znajdzie.
Zawsze na
Wszystkich serdecznie zapraszamy do przestrzeni otwartej, jakim jest biuro poselskie posła na Sejm Rzeczpospolitej Dariusza Klimczaka.
Bardzo dziękuję. Teraz symbolicznie przepniemy wstęgę. Proszę prezesa i młodzież. Czy może mi ktoś podać nożyczki z tyłu?
Ja mam, tu są.
A, są, sorry. No.
Antek.
Chłopaki, proszę. No. Umiesz jak zrobić? No. No. No tak.
Dzięki. Brawo.
Dzięki. Dobrze. Teraz poproszę księży, księdza Sławomira i księdza Zbigniewa o poświęcenie nowego miejsca pracy.
Błogosławiony jesteś, Panie, Boże Wszechświata. Twój Syn stał się człowiekiem i żył i pracował u boku swej matki i opiekuna, dając przykład pełnienia Twojej woli. Spojrzyj z miłością na to biuro, miejsce pracy, miejsce spotkań, decyzji, inicjatyw społecznych podejmowanych przez Pana posła i jego współpracowników i obdarz obfitością swego błogosławieństwa. Wysłuchaj modlitwy, które zanosimy do Ciebie, udziel pokoju i radości w Duchu Świętym, wspomagaj ich we wszystkich poczynaniach podejmowanych dla dobra naszej społeczności i naszego kraju. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Bóg zapłać, bardzo dziękuję za poświęcenie i Państwa dziennikarzy zapraszam na konferencję prasową obok do pomieszczenia.